Dzień dobry, Jan Piński, witam na moim kanale. Dziś, drodzy Państwo, optymistyczne podsumowanie początku kampanii. Gdyby wybory odbyły się w sierpniu, to Jarosław Kaczyński i PiS straciliby władzę. Są po prostu obecnie na kursie i na ścieżce do oddania władzy. Cała energia partyjnych działaczy skupia się dziś na promowaniu wizerunku PiS jako partii, która ma blisko 40% poparcia, cieszy się niesłabnącą miłością Polaków, że generalnie jest po prostu super. To jest takie malowanie trawy na zielono. To jest więcej niż śmieszne, bo zestawienie tych opowieści z faktami takimi, że PiS ma problem, aby znaleźć ludzi, którzy będą chcieli przyjść na ich piknik i to przy dobrej pogodzie, żeby tam maksymalnie wchodzi po kilkaset osób, z czego znaczny odsetek to są działacze. Z uporem godnym lepszej sprawy przekazują informację, że rządzą niepodzielnie sceną polityczną. Tak naprawdę po prostu mamy głęboki <laughs> kryzys nie tylko państwa, ale również rynku sondażowni. Założenie jest proste. Badania wykazują, że ogromna większość niezdecydowanych wyborców w ostatnim momencie głosuje na tego, kto może wygrać wybory. Kaczyński i jego sługusi, jego miniony uważają, że dadzą radę okłamać Polaków i przekonać niezdecydowanych, bo to o nich jest gra, do tego, że są liderami i że będą rządzić. Ma temu pomóc ta sprawa z referendum po to, żeby wzmocnić. Tam są dwa powody, dla których oni używają tego referendum. Pierwszy to jest taki, żeby mieć pretekst do wydawania pieniędzy przez fundacje, przez rozmaite stowarzyszenia, które będą promować i wzywać do określonego głosowania w wyborach, czyli oczywiście tak jak chce PiS, i te stowarzyszenia, te fundacje otrzymują pieniądze z budżetu, otrzymują pieniądze z spółek Skarbu Państwa. Weźmy na przykład fundację Pawła Kukiza, która otrzymała około 4 milionów złotych ostatnio z rezerwy budżetowej. To są tego typu triki, które są wykorzystywane do tego, żeby zwiększyć po prostu wydawanie pieniędzy Polaków na to, żeby ich ogłupiać, nas wszystkich. To jest taka trochę naiwna wiara w to, że można stłuc termometr poprzez publikowanie fałszywych sondaży, aby nie mieć gorączki. Ja przypomnę, że w 1989 roku według badań nieboszczki Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, której członkowie obecnie bardzo mocno są widoczni w budowaniu frontu Prawa i Sprawiedliwości, jak chociażby Ludzie odpowiadający za politykę medialną, pan Łopiński i pan Czabański, to są byli działacze Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. I te sondaże są manipulowane przy pomocy takich ludzi jak na przykład 47-letni Marcin Duma, były polityk Sojuszu Lewicy Demokratycznej, Lewicy może tak bezpieczniej, właściciel sondażowni Ibris i United Surveys. Zasłynął w 2013 roku, kiedy sprzedawał sondaże pod marką Homo Homini i przydarzyła mu się głośna wpadka. Odchodzący wtedy z PiS-u w 2013 roku Przemysław Wipler założył Stowarzyszenie Republikanie i zlecił on Dumie przeprowadzenie sondażu, z którego miało wynikać, że nowo powstali Republikanie mogą liczyć na 19% poparcia i że są trzecią siłą polityczną w Polsce. Duma przesadził, wybuchł wielki skandal. Później Wipler kpił z tego badania wielokrotnie, są nagrania w sieci, gdzie opowiada, że zostanie trzecią siłą polityczną w Polsce kosztowało go 6800 plus VAT i zwraca uwagę na to, że to jest po prostu, że sondaże są po prostu w sposób obrzydliwy manipulowane. Sam Duma wtedy na łamach Rzeczpospolitej opowiadał, w jaki sposób zmanipulował osoby, które brały udział w badaniu, żeby uzyskać taki wynik. Prawdopodobnie to, że ta sondażownia nie działa już, że zamknął tą markę, jest związane właśnie z wpadką związaną z Wiplerem, że marka Homo Homini została po prostu skompromitowana. Duma jest istotny, ponieważ on dysponuje dwoma markami, dysponuje Ibris i United Surveys. Drodzy Państwo, to jest po prostu próba zrobienia wrażenia, że są jakieś dwie różne sondażownie, które dają podobne wyniki. W każdym razie o Dumie można powiedzieć sporo rzeczy, oprócz tego, że robi sondaże korzystne dla PiSu. Wiemy o tym, że brał pieniądze ze spółek Skarbu Państwa, to wiemy z Google, tu nie trzeba wielkiego śledztwa, to jest, uwaga, PKN Orlen był jego klientem i uwaga, TVP. I to wynika z Google. <laughs> Orlen to w ogóle dostał od niego nagrodę za najbardziej wakacyjną stację benzynową. Żenująca sprawa. W 2018 roku jego sondażownia Ibris, to były wybory samorządowe, próbowała przekonać Polaków, że Patryk Jaki ma szansę w starciu z Rafałem Trzaskowskim w Warszawie. Przez całą kampanię wyborczą Ibris zawyżał notowania Patryka Jakiego i zaniżał wyraźnie notowania Trzaskowskiego. 3 tygodnie przed wyborami podał, że Trzaskowski ma 38% poparcia, a Jaki 35,2%, że de facto idą łeb w łeb, bo na bazie tych sondaży TVP Info, Polskie Radio i inne pisowskie media przekazywały narrację propagandową, że Trzaskowski jest po prostu, stoi w miejscu, cofa się, poparcie dla niego spada, a młody, prężny Jaki idzie po prostu po mandat. Ja powiem Państwu, że ja się pobieżnie zajmowałem tą kampanią wtedy i powiem, że byłem zdziwiony wynikiem po prostu, bo myślałem, że coś jest w tych przekazach. Tymczasem 21 października 2018 roku Duma zaliczył spektakularną wpadkę. Trzaskowski dostał 56,67%, Jaki 28,53%. Do tej pory nie wytłumaczył się publicznie, z czego wynikły tak ogromne rozjechania się w wynikach. To jest, drodzy Państwo, naprawdę, to już nawet nie jest sprzedawanie wróżb z fusów, to jest po prostu uczestniczenie w manipulacji, w próbie urabiania elektoratu. Jak widać, nie są to próby skuteczne. <laughs> Pytanie takie zresztą, ile by dostał Jaki, gdyby nie te próby urabiania. Druga sprawa. Teraz Duma stanął na czele narracji o tym, że marsz opozycji, wielki marsz Donalda Tuska z 4 czerwca bieżącego roku już się wyczerpał, że efekt tego zjednoczenia, wzmożenia patriotycznego opozycji po kilku tygodniach zgasł i że PiS zarabia punkty, a Koalicja Obywatelska traci. I że generalnie z tego jego badań wynika, że będzie rządził PiS z Konfederacją w Polsce po jesiennych wyborach. I podobne malowanie trawy na zieloną zaczął wykonywać w chórkach Andrzej Gajcy z portalu onet.pl. Dziennikarz to takie bardzo ważne aktywo obecnej władzy. Po kompromitacji Michała Kolanko z Rzeczpospolitej, który pojawił się na ujawnionych mailach z poufnej rozmowy, no do niego teraz przychodzi taka narracja, w której on tak ma być takim obiektywnym człowiekiem, więc on na bazie, uwaga, sondaży wewnętrznych PiS, które widział, napisał tekst, że PiS ma 40% w wewnętrznych sondażach. No to ja, drodzy Państwo, też mam wiewiórki, mam też wiewiórki na Nowogrodzkiej, które wysłały mi link do tego artykułu z stekiem takich mocnych wyrażeń niecenzuralnych, określających, no krótko mówiąc, no bardzo wulgarnie redaktora Gajcego, mówiąc o tym, że te teksty nie mają w sobie krzty prawdy, bo z badań w tej chwili wynika, że jest albo na równi, albo schodzi lekko w dół, czy jest mijanka, czyli Koalicja Obywatelska mija właśnie PiS. Na pytanie oczywiście, czy mogą mi dać wyniki tych dokładne sondażowe, dostałem odpowiedź, że nie, te wyniki badań są znane bardzo wąskiej grupie ludzi i próba pokazania ich konkretnie doprowadziłaby do zdemaskowania źródła. W związku z tym pan Gajcy oczywiście podaje wyniki. W mojej ocenie scenariusze są dwa. Albo jest bardzo naiwny, naiwnym dziennikarzem, który po prostu wierzy w coś, co ktoś mu opowiada, albo po prostu bierze udział świadomy w dezinformacji opinii publicznej. W interesie PiSu, przez to, że robi to za pośrednictwem portalu onet.pl, jest bardzo cennym dezinformatorem. No, jaka jest prawda? No, prawda, jak wiemy, drodzy Państwo, nie leży pośrodku, ale leży tam, gdzie leży. W ostatnich latach najmniejsze błędy w sondażach przedwyborczych notowała firma Kantar. Przed wyborami w 2019 roku było to 3,19%. Dla porównania błąd Ibrisu, który tutaj Marcina Dumy wyniósł, uwaga, 12,36% punktu procentowego. W ogóle te wszystkie sondażownie, takie jak Social Changes, jak Estimator, one też się pomyliły o kilkanaście punktów procentowych. Także CBOS. Z CBOS-em to jest sprawa. CBOS to jest taka bardzo ciekawa instytucja, bo to jest centrum badań, które pracuje dla rządu. Oni w ostatnim czasie pokazali bardzo mocne badanie. Ja jestem ciekaw, co się dzieje, co się stanie w ogóle z ludźmi, którzy to badanie przygotowali. To jest raz, dwa, z tymi, którzy je opublikowali, trzy, no w ogóle co się stanie z metodologią badań, bo no wszyscy się pytali, jak to jest możliwe, że nagle w badaniu CBOS-u, który zawsze był łaskawy dla ośrodków rządzących, niezależnie od tego, czy rządził PiS, czy Platforma Obywatelska, odpowiedź brzmiała, że dokonaliśmy jednej zmiany, wykreśliliśmy informację, że przygotowujemy i zbieramy informacje dla rządu PiS. I ta informacja, której nie otrzymują teraz, czyli ankietowani przestali się dowiadywać, że rozmawiają z przedstawicielami rządu, tylko że rozmawiają z normalnymi ankieterami, sprawiła, że moim zdaniem to właśnie sprawiło, że te badania zaczęły być bardziej wiarygodne. Druga sprawa, w tych badaniach tak czy siak jest jeszcze premia dla rządu PiS strachu, bo jesteśmy w państwie, który może dyktaturą jeszcze nie jest, ale jest państwem na drodze do autorytaryzmu. Mamy żywe dowody tego, że państwo nadużywa, że politycy rządzący Polską, Jarosław Kaczyński, Zbigniew Ziobro, no już nie wspomnę o szefach bezpieki Macieju Wąsiku, Mariuszu Kamińskim, nadużywają, po prostu bezprawnie używają służb specjalnych do atakowania, inwigilowania przeciwników politycznych. No i drodzy Państwo, no, każdy taki obywatel, który chce mieć święty anielski spokój i rozmawia na ten temat, na tematy takie wrażliwe, a pracuje na przykład w urzędzie, pracuje w spółce Skarbu Państwa, albo ma tam rodzinę, on się boi, on po prostu nie odpowiada na pytania rzetelnie. Stąd tutaj moim zdaniem to jest po prostu Taki moment, w którym po prostu jest takie zakłamanie, które nie jest wynikłe z błędów tworzących ten sondaż lub jest celowych manipulacji, ale po prostu ze strachu pytanych. Z moich rozmów z ludźmi PiSu wynika, że nagrody u nich, znaczy te nastroje u nich są pogrzebowe. Wiadomo, że do rządzenia PiS, gdyby w ogóle jakiśkolwiek to układać, będzie musiał mieć Konfederację. Teraz do tego dochodzi, że musieliby mieć również trzecią nogę, czyli lewicę albo trzecią drogę. Problem w tym, że przy wynikach obecnych koalicja PSL i Hołowni musi otrzymać minimum 8%, bo taki jest próg dla koalicji. Jest to bardzo ryzykowny krok. Powiem Państwu, że nie rozumiem tego. Ustawienie tak wysokiej poprzeczki. To wynika z faktu, że gdyby z walki o dotację, jak jest koalicja, to każdy z koalicjantów otrzyma swoją część dotacji, ale to podnosi właśnie próg na 8%. Gdyby na przykład wystartowano z list PSL-u, próg wynosiłby 5%, ale wtedy Szymon Hołownia musiałby być petentem w zakresie dzielenia się dotacją u Kosiniaka-Kamysza, na co nie ma wyraźnie ochoty. Natomiast ja wiem, że tam jest bardzo mocne rozedrganie wśród chłopów. Ja wierzę w to, że zwycięży chłopski rozsądek, że Kosiniak-Kamysz nie zaryzykuje 8% progu wyborczego. Moje wiewiórki mówią też, że wcale, ale to wcale, mimo że wydaje się to dziś szokujące, ale wcale nie jest przekonany, nie jest jednak jeszcze to, że nie może dojść do zmiany na listach samej Koalicji Obywatelskiej, że nie może tam ktoś dołączyć w ostatniej chwili jako kolejny człon. Drodzy Państwo, to jest bitwa o demokrację, to jest wielka bitwa, <laughs> można powiedzieć tak, którą można porównać do tych takich słynnych bitew fantasy, czy to z bitwy Pięciu Armii, z Hobbita, czy też tej bitwy z Władcy Pierścieni, więc do ostatniej chwili moim zdaniem wszelkie roszady, wszelkie łączenia mogą być dokonane. Żebyście Państwo wiedzieli, ostatecznym terminem zgłoszenia list wyborczych jest 39 dni przed głosowaniem. To jest, drodzy Państwo, we wrześniu. Jarosław Kaczyński zapowiada bardzo późne zgłoszenie tych wyników, ale to dzieje się tak dlatego, że on się boi, że gdyby dziś ogłosił, to na przykład część tych, którzy będą niezadowoleni, mogłaby pomyśleć o tym, żeby założyć własny komitet. Krótko mówiąc, on chce przeprowadzić takie chirurgiczne cięcie, żeby uciąć przede wszystkim też dyskusję, uciąć też gry, uciąć groźby, żeby nie było prób naciskania na niego, żeby zmienił decyzję. Ja też jeszcze dodam, że stąd się bierze też to pompowanie Konfederacji. Stąd moja teza, bo zawsze mnie pytają, skąd ja mam pewność, że Konfederacja się dogadała. No ja mówię, że mam pewność, że Wipler jest bardzo mocno związany ze Zbigniewem Ziobro i jego ekipą. Mam pewność, że Sławomir Mentzen ma sprawę, że brat Sławomira Mentzena ma sprawę w prokuraturze. Sam publicznie napisał, że jest tą sprawą szantażowany przez ludzi mających dostęp do akt, czyli wskazał, no, drodzy Państwo, właśnie na środowisko Zbigniewa Ziobry. I teraz uwaga, Wipler, którego Mentzen reaktywował w polityce na miejsce swojego brata, który nieoczekiwanie zrezygnował po wygraniu prawyborów. Z tymi prawyborami to też była, drodzy Państwo, zabawa, bo tam jeździły tak zwane autobusy Mentzena, czyli ludzie, którzy przyjeżdżali, oddawali kartkę, nie byli zainteresowani jakimkolwiek głosowaniem. Była to taka, to było świetnie opisane przez Artura Dziambora publicznie na tym kanale. Były już poseł Konfederacji, który nie startował, bo powiedział, że nie chce autoryzować właśnie takiej formy ustawki. Opowiedział właśnie, jak to przywieziono narodowców i potem jak zapytał o to Roberta Winnickiego, człowieka, który odszedł w tej chwili z powodów zdrowotnych, przynajmniej oficjalnie z polityki, opowiedział, że musieliście przywieźć chyba całych tam wszystkich narodowców z Pomorza, żeby wygrać, bo przeciwko forowanemu przez Mentzena Tyszce, Stanisław Tyszka, były członek partii Kukiza, właśnie faworyt Mentzena. No, odpowiedź była, że nie, zmobilizowaliśmy tylko 1/3. W każdym razie Tyszka to też jest dowód na układy PiSu z Konfederacją, dlatego że Tyszka macie Państwo dowód w postaci poufnej rozmowy. To jest ten portal z wyciekiem. W 2019 roku Tyszka oficjalnie wyzywał, obrażał tam rząd PiS, mówił o wielkim konflikcie. Sam Paweł Kukiz mówił o bolszewikach, mówił o nowym Jaruzelskim, który chce dyktatury, a faktycznie tam na zapleczu Tyszka meldował Dworczykowi, że atakuje ich in gremio, bo tak trzeba, żeby się uwiarygodnić. To jest właśnie, drodzy Państwo, to, co teraz oni próbują zrobić. Oni się próbują uwiarygodnić. Chociaż tak naprawdę te osoby, Konfederacja nie jest monolitem, ale to jest celem, który, jak ujawniliśmy, jest stworzenie mniejszościowego rządu PiS, który będzie w stanie funkcjonować i administrować państwem do wyborów prezydenckich w 2025 roku i potem nastąpić miałaby rozprawa z opozycją i zupełnie nowy rząd, w którym właśnie już panowie mieliby wziąć udział. Natomiast na 2 miesiące przed wyborami, które mają być 15 października, PiS ma fatalną sytuację. Nie dość, że przegrywa z opozycją, to Kaczyński nie ma żadnego planu na dzień dzisiejszy, żeby wygrać te wybory. No, miota się od jednej koncepcji. Najpierw było to szczucie na Niemców, odszkodowanie, te 6 bilionów. Potem była obrona Jana Pawła II przed opozycją, która wcale go nie chciała atakować. Potem było podniesienie 500 plus na 800 plus, które Donald Tusk genialnym ruchem po prostu zabił, no bo powiedział, no dobrze, dlaczego nie od 1 stycznia, nie od 1 czerwca. I teraz przypominanie tego, to jest przypominanie tego, że przez tutaj brak szczodrości prezesa Kaczyńskiego, bo to do tego doprowadziło to licytację socjalem, nie mamy 800 plus od 1 czerwca, bo prezes jest skąpy, prezes Kaczyński jest skąpy. No i wreszcie było szczucie na imigrantów, próba tutaj podnoszenia tego, że rząd będzie nam tutaj, Unia Europejska narzucała nam imigrantów takich, no tych przymusowo i tak dalej. To było nieprawdą, bo Polska ma dzisiaj bilans, Polska będzie beneficjentem tego, czyli to państwa, inne państwa Unii Europejskiej będą się zrzucały na pomoc dla Polski po to, dlatego, że Polska ma dużo imigrantów. Natomiast no, Tusk przypomniał, że to PiS ściąga do ludzi po prostu do Polski, nawet z krajów muzułmańskich, które przedstawia jako wielkie zagrożenie. W 2022 roku to było 136 tysięcy pozwoleń, nawet z takich krajów jak 13 tysięcy z Bangladeszu, drodzy Państwo, gdzie w Bangladeszu jest wielki problem z gwałtami, nawet przywracono tam karę śmierci, aby zatamować ten problem. Tymczasem w Polsce się nie dzieje nic w tej sprawie, oni po prostu przyjmują jak leci, nie zajmują się analizowaniem ryzyka. Potem się okazuje, że jest ponad 70 spraw w sądach o gwałty, których się dokonują na Polkach obcokrajowcy, zwykle pracujący na przewozach osób. Organizacje szacują, że ten problem jest 5 razy większy niż zgłaszany. No ale PiS się do niczego nie poczuwa. Natomiast teraz próbuje Kaczyński posterować tymi wyborami. Kwestia imigrantów rzekomo wpychanych do Polski przez Unię Europejską, kwestia o wyprzedaży państwowych przedsiębiorstw, no wtopa na wtopie. W każdym razie skąd to się bierze? Mózgiem zwycięskiej kampanii wyborczych PiS-u w 2015 roku i w 2019 był Waldemar Paruch, bliski przyjaciel i doradca Jarosława Kaczyńskiego. Paruch zmarł 8 maja 2022 roku na chorobę nowotworową. Od tego momentu w PiS nie ma, nikt nie jest w stanie wymyślić sensownej narracji. Paruch był mistrzem w wymyślaniu cynicznych gier PiS. Dzięki na przykład wyciekowi słynnych maili Michała Dworczyka wiemy, jak dokładnie był to cyniczny. Na przykład 18 października 2018 roku przed wspomnianymi wyborami samorządowymi mówił, że musimy przykryć temat uchodźców, sprawę polexitu.
A innego mocnego nie mamy. Polacy muszą dyskutować o uchodźcach, a nie o polexicie. Po prostu wyciekło to, że polityka PiSu jest nastawiona na doprowadzenie do wyjścia z Unii Europejskiej, czego oni nie chcą. No bo to jest Polska dzisiaj należy do największych entuzjastów jeszcze projektu o nazwie Polacy. Największych w Unii Europejskiej. Nie ma większych entuzjastów Unii Europejskiej niż Polacy. W związku z tym pójście dzisiaj z narracją antyunijną jest samobójstwem. Dlatego na przykład też Sławomir Mentzen chowa swoje antyunijne poglądy po to, żeby dostać jak największe poparcie. Co dalej? Bez Palucha, który wymyślał tematy zastępcze, różne strategie, a także bez Pegasusa. To jest bardzo ważny tego. Poprzednie wybory w 2019 roku i w 2020 roku Kaczyński miał dostęp do głów całych opozycji, do sztabów. Oni szpiegowali Pegasusem. Pegasusy to jest ta totalna broń inwigilacji, która pozwalała czytać wszystkie maile, która pozwalała słuchać rozmów dookoła, które się odbywały, także oglądać twarze zebranych. To jest wielkie przestępstwo, którego się dopuścił Jarosław Kaczyński razem z tymi ludźmi, którzy pracują dla niego, z Kamińskim, z Wąsikiem, z tymi wszystkimi funkcjonariuszami, którzy złamali po prostu prawo i pracowali po prostu jak taka klasyczna ubecja, inwigilując Polaków. I teraz brakuje Kaczyńskiemu, on się przyzwyczaił do tego, on się uzależnił od tej totalnej wiedzy. O tym, jak oni są bezradni, to najlepiej pokazuje przykład Michała Kołodziejczaka z Agrounii, który po prostu stał się częścią Koalicji Obywatelskiej i ta historia kompletnie zaskoczyła PiS. Oni nie wiedzą, jak się z tym poradzić. To nagle, drodzy Państwo, to jest tak jak lądowanie aliantów po prostu w czasie II wojny światowej w miejscu, w którym się kompletnie tego Trzecia Rzesza nie spodziewała, czyli krótko mówiąc otwarcie frontu, który na teatrze, który kompletnie nie jest obsługiwany. To znaczy Jarosław Kaczyński nie sądził, że będzie musiał się bronić przed Platformą, przed Koalicją Obywatelską wśród elektoratu rolniczego. To jest, drodzy Państwo, jedna z rzeczy, która może przesądzić o wyników tych wyborów. Wybory, te wyniki w mojej ocenie Koalicja Obywatelska wygra. W tej chwili to, o co jest walka, to jest o to, żeby Koalicja Obywatelska mogła stworzyć samodzielnie rząd. Rząd, który zajmie się depisizacją. Życzę oczywiście tego, żeby więcej demokratycznych ugrupowań weszło do Sejmu, no bo wtedy być może będzie możliwość odrzucania również prezydenckich wet Andrzeja Dudy i nie trzeba będzie prowadzić polityki uznania jego wyboru za bezprawny, bo tak zresztą jest, że ten wybór Andrzeja Dudy jest wyborem Nieskutecznym, to znaczy ta izba, która odrzuciła protesty Sądu Najwyższego, nie istniała, ona po prostu została uznana za nieistniejącą. Izba, która ogłosiła, że on wygrał te wybory, jest izbą pisowską, izbą neosędziów de facto. W związku z tym, drodzy Państwo, jest możliwość, dopuścił to zresztą Donald Tusk, mówiąc o tym, że prezydentem dla niego jest Rafał Trzaskowski moralnie, a on zrobi wszystko, aby był również prawnie. To bardzo mocna zapowiedź weryfikacji wyboru Andrzeja Dudy. Szanowni Państwo, jeżeli Wam ten materiał się podobał, to ja bardzo proszę o subskrypcję kanału. Wśród szczególnie Państwa, tych, którzy jest to, oglądają, a jeszcze nie subskrybują, bo dzięki temu, że Państwo subskrybujecie, to więcej osób może się potem zapoznać z tym materiałem. To jest dla mnie i dla naszej redakcji jest ważne, więc taka prośba, kogo jeszcze nie ma, to zapraszam. Historia na weekend to jest magazyn, którego jestem wydawcą, jednym z autorów. Bardzo polecam historię, bo lepiej pomaga zrozumieć po prostu politykę, także życie. Po prostu historia jest nauczycielką życia, trzeba ją tylko znać. Tutaj jest o tajnym zaborcy Polski, o tym, co miała Holandia do Polski. Jest o makabrycznym ślubie SS-mana, zwłok SS-mana w Warszawie. Chodzi o Franza Kutscherę, na którym wyrok wykonali polscy żołnierze Armii Krajowej, wyrok za zbrodnię. No i te zwłoki tego Franza Kutschery zostały poślubione jego narzeczonej w zaawansowanej ciąży, a całość po prostu prowadził Heinrich Himmler, numer 2 III Rzeszy. Jest też o tym, jak Polacy próbowali żyć bez emerytur. Przed II wojną światową 90% Polaków nie miało żadnego zabezpieczenia na starość. Jest też o tym, skąd się wzięły legendy o smoku wawelskim. Drodzy Państwo, historia na weekend polecam. Zapraszam również na portal wieści24.pl, który dla Was redagujemy z Tomkiem Szwejgiertem. Tam jest lista już prawie 1100 afer pisowskich od 2015 roku. Do zobaczenia.